Jak długo serca z naszych pod kroplach polskich krwi, jak długo w dłoniach naszych szabla ojczysta drży. Wstać będzie kraj wesoły, wstać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Wstać będzie kraj wesoły, wstać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł.
Dzień dobry, się nazywam Agata Grochot. Moje pradziadki przyjechali z Polski i bardzo miło mi jest, że jestem z tego pochodzenia. I mam taki piękny dom, co bardzo go szanuję i pilnuję, żeby drudzy ludzie mogli poznać trochę polską kulturę. Jest troszkę wszystkiego, tak wycinanki i są pisanki i drugie rzeczy. I jest Matka Boska Częstochowska i Ojciec Święty Jan Paweł II też. I to są takie rzeczy, co dostałam od ludzi, co pojechali do Polski. Ja jeszcze w Polsce nie byłam. I tutaj do naszego domu dużo ludzi przyjeżdża, żeby zapoznali ten nasz dom i żeby wiedzieli, co jest trochę Polska. I tak, przyjeżdżają takie ludzie, co mają pochodzenie, ale przyjeżdżają ze szkoły, dzieci, i z fakultatu, i z uniwersytetu ludzie też, żeby tam sobie wypisali coś o polską kulturę i to ja pomogę jak mogę im, żeby oni coś najlepiej zrobili. Tak, jest. Jest dużo, jest 2000 i trochę ludzi i na pół tych ludzi to jest z pochodzenia, tak, polskiego. I są takie familie, co dzieci jeszcze się uczą język polski z domu. Tata i mama mówią po polsku, taki język już pomieszany, nie? I trochę inaczej jak język polski, bo starodawny, tak się jak starodawni pradziadki mówili, ale dzieci się w domu uczą polskiego języka. Dużo rzeczy robimy. Tak, mamy grupę Orzeł Biały, co tańcą w tym grupie takie specjalne ludzie, co robią na roli, nie? W polu. I to bardzo dobrze dla nas to jest. I zawsze jest opłatek, święconka, msza w Dzień Matki Boskiej Częstochowskiej, na 3 maja też zawsze się taką robotę w szkołach robi.
Bo to jest Dzień Imigracji Polski w Rio Grande do Sul. To my zawsze w szkołach to robimy taki program, nie? Żeby pokazać dla dzieci dużo rzeczy i o tym dniu, i żeby te dzieci, te co są z pochodzenia polskiego, żeby to poznali i żeby miłowali to.
Zwycięży polski lud, dopóki stara wiara rozgrzewa naszą krew, zdobędzie kraj nasz cały, pokaże Polak lew. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo na Wawelu dzwoni mokotowski dzwon, jak długo z gór karpackich rozbrzmiewa polski ston. Stać będzie kraj.
Od ilu lat jest Braspol tutaj? Długo?
Braspol jest
Od 93.
Od 93 roku.
I dużo ludzi należy do Braspolu?
Dużo jeszcze, tak bardziej pani starszych i panów starszych jeszcze lubią się zebrać i tego.
No, to dobrze. I pani w domu swoim rodzinnym z rodzicami i teraz mówiła i mówi po polsku, tak?
A Zawsze mówili po polsku.
Stara się. I dzieci też pani nauczyła po polsku mówić?
Tak, po polsku mówić. Pacierza też.
Słoneczko zaszło, czyli zagasło i gwiazdki świecą już nad morem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym gaju Ptaszki śpiewają, ptaszki.
Prosiłam Matkę Boską, jak miałam chorobę na raka 10 lat temu, że jak ona mnie zatrzyma, to kiedy pojadę do Polski, podziękować za moje życie, za życie, za zdrowie córki i żeby ona mnie dała siły, żeby coś jeszcze zachować to, co dziadek i babcia przywieźli z Polski. Żyliśmy w 2004 roku i potem zaczęliśmy uczyć czytać i pisać po polsku. I Aleksander, moje dzieci nauczyli się pisać i czytać.
No i czyli była pani w Polsce już raz, tak?
Tak, byłam w Polsce na kursie języka polskiego, co był zorganizowany z Wspólnoty Polskiej w Krakowie od 20 czerwca do 20 lipca 2010.
Kiedy? Jak się pani podobało w Polsce? Pewnie bardzo podobało się.
Bardzo się mi podobało. Jak zajechałam na drugi dzień, bo zajechałam już w nocy, a na drugi dzień patrzę się, rozglądam, to przypomniało się mi, jak babcia mówiła, że w Polsce ziemie równe, skąd oni przyjechali, że takich górów nie było i tak mi się przypomniało.
I chciałaby pani jeszcze raz do Polski pojechać?
Bym chciała, ale tak więcej, na większy czas, żeby więcej się nauczyć. Aby się nauczyłam czytać na gazecie z ojcem, to się rozmawia tak też po trochu po polsku.
To życzę pani, żeby pani pojechała do Polski i następnym razem proszę wziąć rodzinę ze sobą.
<laughs> Dobrze.
Niebo się gwiazdki i ci księżycu, coście widzieli tam wieczorem. Zielony.